Dzień dobry. Szkolenie pod tytułem Masaż dziecka metodą Shantala. Ja nazywam się Adam Pasterny, jestem instruktorem masażu Shantala i postaram się wprowadzić Was w świat dotyku Waszego dzieciątka. Pamiętaj, że swoje dzieciątko będziesz masować nago, to znaczy dzieciątko będzie nago. Musisz zadbać o to, że w pomieszczeniu będzie panowała odpowiednia temperatura. Jaka jest odpowiednia temperatura dla nagiego młodego człowieka? Taką temperaturą ogólnie przyjętą jest zakres dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech stopni Celsjusza i o taką temperaturę musisz w pomieszczeniu zadbać. Ważne jest również to, aby w pomieszczeniu nie występowały przeciągi. To jest istotne i o tym pamiętaj.